Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Laboczek, a przed państwem Liga na Kopciu. O Jezus, już atak, co tu się dzieje? Poczekajcie, poczekajcie, bo ja dopiero się chciałem przedstawić. Gramy Nautilusem, ale takim nietypowym, ponieważ całe życie zastanawiałem się, jakby wyglądał Nautilius pod attack speed, szanowni państwo. Zobaczcie, co tu się będzie działo. Czy myślicie, że to ma szansę? O, o. Dobra, mamy to. No jak widzicie, szanowni państwo, zaczyna się całkiem obiecująco. Całe życie zastanawiałem się, jakby wyglądał Nautilius pod attack speeda, bo on ma tą swoją kotwicę i on tą kotwicą, to wiecie, on się zamachuje 10 minut, jakby chciał ogłuszyć karpia przynajmniej. Zastanawiałem się, co by było, gdyby ta kotwica była troszeczkę szybsza, gdyby ona szybciej atakowała, bo wydaje mi się, że Nautilius ma naprawdę super potencjał na bycie attack speed carry postacią, no bo wiecie, on jest mega tankowaty sam z siebie praktycznie. O kurde, dobra, przegrałem. O, dobra, to była moja wina, to była typowa moja wina, nie? Będziemy sobie maksowali W, żeby mieć lepsze autoataki. On tak naprawdę ma wszystko, co potrzebuje, żeby być dobrym attack speed carry championem, bo zobaczcie, on ma stuny. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ej, tak szczerze? Zobaczcie. Myślę, że to, że gram na Rengara, to też troszeczkę ułatwia. Ale wiecie, on ma jakiegoś tam stuna, ma drugiego stuna, ma trzeciego stuna. Więc wydaje się całkiem nie najgorszy. Zobaczcie. Ręka jak młotek i ten Rengar, on jest zrozpaczony, on nie wie, co ma zrobić. Chłopiec w szoku, nie? A, minionek. Zobaczcie, i bierzemy go. Patrzcie, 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 mamy go, mamy go. On w ogóle nie ma szans. Dobra, no ma szansę. Coś tu tepa w ogóle, co jest, kurde? Co za zwrot akcji? Co tu się dzieje? Proszę opuścić moją linię. Akali przyszła w ogóle, what the fuck? Dobra, jest RK. No teraz jak ten Rengar tu podejdzie, to Rengar ginie, nie? Po prostu. On dostaje strzała i leży. Tak to widzę. Zobaczcie, wyciągamy go z krzaka i patroszymy, patroszymy. Oj, dobra, on jednak nie jest taki. Mamy barierę. To jest nasza broń. Zobaczcie. O tak, i co? Szanowni państwo, ja odkrywam nową metę. Po prostu. To są rzeczy, które się fakerom i innym supergraczom nie śniły. Nautilius Attack Speed. To troszeczkę kusi, żeby kupić jakieś tankowe itemy, tak szczerze. No ale chuj, gramy challenge. Ej, to się rozkręca, to zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Naprawdę przyjemnie, zobaczcie. Jak to przyjemnie wygląda, patrzcie, i cyk. I walimy. Kurde, to jest OP. Zobaczcie, zobaczcie. I Erka. Ja pierdolę, jak jestem silny. I robię go normalnie, chłopie. Zaraz flesznę. A masz! Ja idę go bić! Ja się nie boję, jestem Nautilius. O dobra, nie, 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 za dużo, za dużo, za dużo. Ej, spokojnie. Zobaczcie, mamy na Phantom Dancera. Ej, to może być zajebisty meczyk. Ale go zaraz zrobię. A masz! Jaki damage ja mam! Ja pierdzielę! Zobaczcie, co to się odpierdala w ogóle, ty. Ten Rengar nie ma szans. O, dobra, spokojnie. Ej, zabiłbym ich dwóch tak szczerze, nie? On chyba nie gra jak najlepszy Rengar na świecie, tak szczerze. Albo moja postać jest taka silna, nie wiem. Zobaczcie. Haha, musiał flashnąć. Ale z ciebie bambik, Rengar. Ej, co on robi? Czemu on się chowa w tym krzaku? Ej, ja jakiegoś trolla dostałem. Hop. Hehehe, pyk. Co jest, konik? Ej, konik, co jest? Taś, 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 taś. <laughs> O, dawaj. O, kurwa, lecimy. A! Dobra, nie, spokojnie. No ale jakbym troszeczkę więcej miał ataku? Dobra, kolejny przedmiot na naszej liście to będą buty. Ale to jest mega przyjemne do gry w ogóle, ta kotwica jest zajebista. Ja muszę normalnie tym na supporta pójść kiedyś, zaskoczyć mojego z ADC, jak jestem silny. Teraz patrzcie, on jest tu, nie? On myśli, że nie wiemy. Patrzcie.
Haha, wyciągnąłem skurwy czaka. Chodź tu, ja ci pokażę. O! <laughs> Chodź tu, chodź tu. O, Erkę puścił, ale póki co jedyne to on robi, to ucieka, nie? Ja się nie boję, k***a, ja go idę bić. Chłopie, ręka jak młotek. Co tu jest? Ja go zabiję. Nie wiem, co to jest, ale zabiję go, nie? Jak tu podejdzie. Chłopie, walimy. Ja mam barierę. Szanowni państwo, ja jestem po prostu, kurwa, niesamowity w tym meczu, nie? Niesamowity Spider-Man. Zobaczcie, ej, dobra, ale no, na jakiegoś noba gram, nie? Jakby widać, że on nie potrafi grać tym Rengarem. Ale no, co tu się dzieje? <laughs> Jaki to jest fun to play? O, idziemy puszować. A masz! U, haj, oj! Jak tam twoje dwa poziomy mniej? Dobra, wycofamy się, nie będziemy szarżowali. Ogólnie szkoda, że nasza drużyna tak bardzo wygrywa. Ten mecz by był dużo ciekawszy pod odcinek, jakby oni przegrywali. No właśnie, nie? A ten Nautilius był po prostu mega dobry. Ej, dobra, idziemy go bić. Od razu, od razu, nie? Od razu, od razu! Chodź tu, chodź tu, misiu, chodź tu! BAM! Czy ja gram tutorial, szanowni państwo? Dzień dobry, Akali, jak miło cię widzieć. Chodź, chodź, Akali, chodź! Chodź, chodź, nie uciekaj! Chodź, chodź tutaj, k***a, wracaj tu! Nie skończyłem z tobą! No i co teraz? A, może tak być. Bam! I jeszcze bijemy dalej. Ej, dobra, ten jest trochę cięższy. A, kurde, no! Chciałem już, wiecie, być takim Thanosem do końca, jeszcze go zabić. Widzicie, jaki to jest damage? Sporąbane. Będzie polowanie na szczura, szanowni państwo. Szczurek! Ej, zostawcie coś mi. O, dlatego, szanowni państwo, trzeba testować, trzeba się bawić, żonglować. Sprawdzać różne rozwiązania. Nie możecie wbić Silvera? To idźcie, k***a, na Nautilusa pod attack speed, to wbijecie. Idziemy go bić. 5 sekund do erki. Zobacz, co robię. Zobacz, co robię. Zobacz, co tu się dzieje. Widzisz to? Chłopie, masz to w Polsce? Oj, dobra. Lubisz się bawić! O, o, o. Okej, jeden. Dzięki, Soraka, jesteś WP. A dzień dobry. Gdzie jesteś? O, tam jesteś, chodź tu. Pokażę ci moją kotwicę, zobacz, jaka duża. Sięgasz do kamery. Nie, no to jest dojebane, nie? Jedyny problem, jaki widzę, to z maną. Ale gdybym sobie kupił łezkę na początku, myślę, że byłoby jeszcze lepiej. Zobaczcie, bo nasza pasywka, ona bije 100% dodatkowego AD. To bardzo dużo. Dzień dobry, koniu! Ten szczur myśli, że coś może. Wiecie, co on może? Nic nie może. <laughs> Impossible! I tak oto kończy się ta zabawa. WP, WP, szanowni państwo, WP. Cześć, to znowu ja, dalej Laboczek, witam was bardzo serdecznie w Lidze na Kopciu. Szanowni państwo, gramy drugą gierkę. Zmieniłem mikrofon, nagrałem ten poprzedni meczyk, tam wyszło 5 minut niecałe. I kurde, ten mikrofon ma takie trzaski, takie przestery. Stwierdziłem, że tak dla odmiany nagram sobie takim normalnym mikrofonem. Zobaczycie, jak mój głos w ogóle też brzmi swoją drogą. Gramy na Yasuo tym razem. Wydaje mi się to dosyć dobrą kontrą, tak szczerze. What the fuck, czemu dostałem off warning? Jest trochę lipa, bo oczywiście League of Legends mi samo runy zmieniło i w ostatniej chwili zdążyłem je odmienić. O kurde, dziwnie mi się atakuje teraz bez tego attack speeda z poprzedniego meczu. Gramy bez bariery niestety. To jest straszną lipą, kurczę bele, bo ta bariera była bardzo mocną bronią w poprzednim meczu. Tak wiecie, taki element zaskoczenia dla przeciwników. No tu mamy teleporta, no. No teleport nie jest najgorszy, aczkolwiek... Oj, dobra, spokojnie, to nie było zbyt dobre. Od samego początku nie ma tej presji, która była ostatnio. No ale zobaczymy, zobaczymy. Ej, napiszcie w ogóle w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, który mikrofon jest lepszy, bo ten mikrofon, ja wiem, że on jest lepszy, nie? Jakby lepiej mnie słychać w tym mikrofonie i w ogóle, ale kurczę bele, Z nim jest taki problem, że on traci tą taką zabawność, wiecie, jak na tamtym mikrofonie sobie nagrywam, no to już mnie trochę jak w 2001 roku, jakbym pierwszego Spidermana z Tobey Maguire'em oglądał i przy okazji gdzieś tam nagrywał grę. A tutaj to tak profesjonalnie się czuję i ja nie lubię tej profesjonalności, ale będzie dym, ale dymy, ja pierdzielę. Dobra, jeden leży. O! No ktoś tu powie, po co był ten flash? No mogłeś sobie zostawić mu, bo to jesteście drużyną? Taki chuj kurwa, oni nie wykerują tego meczu, a ja tak. Ja wiem, że po prostu jeżeli ja nie wykeruję mecza, to oni też nie wykerują. Od razu wchodzimy w niego. Oj, dobra, nieważne. Ej, zaczyna się robić fajnie, nie? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten Yasuo zaczyna mieć ostre problemy. Boże, masa złych wiadomości na tym czacie się posypała. No to będzie weryfikacja z poprzedniego meczu. Trzeba zobaczyć po prostu, czy rzeczywiście wiecie, czy ten Nautilius jest taki dobry, nie? Jak będzie musiał sobie teraz sam poradzić w cięższych warunkach. Jazda, jazda, jazda! No i good job, good job, Warwick. Tak trzymać, mordo. Kupujemy sobie dwa kolejne sztylety. Ku zaskoczeniu wszystkich, łącznie ze mną. On zaczyna tłuc, szanowni państwo! Co to było? Czemu on się taki zrobił silny? Uciekam stąd. Weź sobie ten turec, stary, smacznego, nie? W ogóle się nie przejmuj, stary. Na zdrowie, Yasuo, na zdrowie! A, bo on ma już tego. Blade of the Ruined King, wszystko jasne. Czy on to pusznie? Serio? Prawdę? Dobra, spróbujemy coś zrobić mu. Po prostu go kurwa zabijmy, nie? Dobra, no nie, no jest silniejszy. Jest silniejszy, szanowni państwo. Dobra, jest szansa. Zabity. Przestał się panoszyć, skubany. Niko chyba znalazł w ogóle powód, dla którego przegrał mecz, nie? Tak mi się wydaje. Dobrze. Co z tym kurwa typem jest nie tak? 16 minuta. Co za cwel, ty, ja p***dolę, nie? Jak ja nie lubię takich graczy, kurwa, typie, weź człowieku, idź do kościoła, znajdź Boga, kurwa, w sercu. Tutaj, obrona. Dobra, stun. Git. Look at you, co ty kurwa chcesz? Ale chłopie, ja nie jestem tankiem, bo jestem kurwa attack speed Nautilius, a nie czołg. No i co, i git? Samira, jest git? Ja gram kurwa najlepiej jak potrafię, odkrywam nową metę tym Nautilusem, a typ wszystko co nie zrobię, to powiesz, to jest troll. Okej. Dobrze. Ja myślę, że powodem nie jest to, że ona nie stawia wardów, tylko powodem jest to, że ona kurwa gra w symulator pisania swoim starym, zamiast grać kurwa w League of Legends. Ziomuś, no. No i się poddali. Kurwa, co to ma być w ogóle? Dlaczego oni się poddali? No przecież ja jestem w trakcie połowy meczu. No i to jest początek dopiero, ja się dopiero zacząłem rozkręcać, no. O co chodzi? Pierdolę tę grę, kurwa, nie grajcie w to, zagrajcie coś innego sobie lepiej.